Dawnymi czasy, jak pewna wieść niesie, czterech podróżnych błądziło po lesie. Mróz był tak mocny, noc była tak ciemną, że chęć podróży stała się daremną. Ogień więc rozłożyli i dnia czekać uradzili. Trzeba by, rzecze jeden i poziewa, przynieść więcej drzewa. Trzeba by, rzecze drugi, legając jak długi, rozszerzyć ogniska, by wszystkich grzały z bliska. Trzeba by, zamruczał trzeci, czymś zasłonić od zamieci. Trzeba by nie spać, bąknął czwarty na łokciu oparty. Tak każdy powiedział, co wiedział i myśląc jeszcze o lepszym sposobie, zasnął sobie. Cóż z tego, ogień zgasł, a nieostrożni pomarli podróżni. Gdzie bez czynu sama rada, biada radcom, dzieł biada.